Francja jest krajem półinteligencji, to znaczy rozwodnionej i szeroko rozprowadzonej inteligencji wśród mas. Kultura mas jest wynalazkiem francuskim. To XIX wiek francuski, ale cała ta kultura zatrzymała się w rozwoju, skamieniała razem z całą francuską kulturą i jej rozwojem. Francja straciła wizję, straciła kontakt z rzeczywistością i zapłaci za to. Warstwą nadającą krajowi ton i warstwą dominującą jest półinteligencja i ćwierćinteligencja. Kraj pozorów i skostniałych formułek. Umysłowość francuska oparta na zasadach głoszonych przez 1789 i na garści faktów wbijanych jej w głowę przez niepodlegające żadnej ewolucji od czasów Napoleona szkolnictwo nie ulega żadnej zmianie. Francja do dziś dnia kultywuje zasadę myśli zamkniętej i karmi się formułkami Made in France. Nie jest zdolna zrozumieć innej myśli poza francuską. Nie potrafi odczuć niczego w inny sposób, jak tylko francuski. Zadawalnia się wyłącznie działalnością kilkudziesięciu geniuszów francuskich, średnich geniuszów na wysokim poziomie, którzy przeszli do historii i uważa ich za granicę, poza którą nikt inny nie potrafił i nie potrafi wyjść. Pozory będą zawsze przemawiały na ich korzyść. Istota zdradzi. Francja jest geniuszem formy, ale niemal wyłącznie formy. Żaden naród świata nie potrafił w dziedzinie myśli i jej sformułowań stworzyć form tak doskonałych jak Francuzi. Nikt w dziedzinie języka i wyrażania się nie potrafił prześcignąć ich w formie. Stąd ich sława. Ale i stąd mylne sądy o nich. Ich geniusz formy rozciągamy na wszystko. Nic w tym dziwnego. Wzrok jest najbardziej zwierzęcym zmysłem człowieka i poprzez wzrok daje się człowiek najłatwiej kierować. Kulturę Grecji jesteśmy zawsze skłonni identyfikować najpierw z tym, co pozostało z niej w formie. Tymczasem forma grecka przetrwała znacznie dłużej niż duch, który ją zrodził. Budowano świątynie i rzeźbiono posągi jeszcze ciągle w tych czasach, w których naród nie był już zdolny do powtórzenia Salaminy, bo duch przegnił i zastygł w formie. Naród już nie żył, ale jeszcze ciągle działał jak mechanizm puszczony w ruch.
Francja jest nowoczesną Grecją. Tym, czym była Grecja dla świata starożytnego, tym była Francja dla świata nowożytnego i rola jej się kończy. Francja przestała żyć. Francja już tylko działa. Nie jest wykluczone, że to działanie może jeszcze coś dać światu, ale będzie to raczej jak wybicie godziny, nawet dźwięczne i piękne, lecz tylko wybicie godziny w zegarze idącym siłą rozpędu nadaną mu w chwili tworzenia, siłą, która zachwycała i o której ciągle myślimy, że nadal istnieje. Prawdopodobnie jeszcze długo Francja będzie tą Grecją dla nowego świata, który dziś w naszych oczach powstaje. Ale Francuzi i naród będą dla nas młodych tym, czym Grecy i Grecja z epoki heleńskiej byli dla Rzymian. Będzie się ich podziwiać, będzie się zachwycać, ale nie szanować. Jak Rzymianin nie mógł szanować kupca aleksandryjskiego lub Ateńczyka ciągnącego zyski ze swej przeszłości. Francja weszła już w okres eksploatacji swojej przeszłości, wyprzedaje się, a jeżeli coś tworzy, to jest to w większości wypadków bardzo umiejętnie odnowionym antykiem i jeszcze umiejętniej puszczonym na rynek. Celuje w tym i osiągnęła stopień doskonałości niespotykany gdzie indziej, ale właśnie ta doskonałość świadczy najlepiej o tym, że coś się wyczerpało i że w jakiś sposób trzeba to zastąpić. Jest to gasnący ogień, z którego bucha czasem snop efektywnych iskier, bo takie są prawa gaśnięcia.